Cześć, jestem Agata, przyjechałam z Siedlec. Na Festiwalu Życia jestem piąty raz. Akurat w tym roku zajmuję się oprawą muzyczną tego festiwalu. Ogólnie jest wspaniała, cudowna atmosfera. Dzisiaj mieliśmy piękną pogodę, żar się lał z nieba, co było dla nas oczywiście powodem do radości, bo mieliśmy piękną pogodę, mogliśmy się opalać, odpoczywać w cieniu, dlatego same, same dobra, dobra, co? <laughs> Nie wiem. Same dobre rzeczy. E, Chciałam powiedzieć jeszcze na przykład, że um, Oblaci są niesamowici i zorganizowali taki wspaniały wyjazd dla nas. Mamy tutaj um, piękne spotkania modlitewne, pracę w grupach, wspaniałe konferencje. Um, mamy też w tym roku niesamowity temat, e, który brzmi koniec świata. Mieliśmy każdego dnia um, różne właśnie e, jakby tematy tego, czyli koniec świata, czyściec. O, tutaj na przykład są klerycy z naszej obry, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Cześć, cześć. Nie wiem kogo. Mieliśmy dzisiaj na przykład temat o czyśćcu i właśnie dowiedzieliśmy się bardzo różnych ciekawych rzeczy. Panują po prostu niesamowita atmosfera. Codziennie wieczorem są wspaniałe koncerty. Akurat dzisiaj jest piątek i mamy modlitwę o uzdrowienie, też niesamowity wieczór. Na pewno będzie tutaj jakiś krótki filmik z tego, z tego spotkania. No po prostu radość, radość i Pan Bóg przede wszystkim.